Dzie- no, dzień dobry, witam.
Halo? Witaj.
Ja się chciałam zapytać, czy stoją Świadkowie Jehowy dzisiaj?
Ale gdzie?
No, w miastach, czy w ogóle stoją?
Tak.
Aha, mnie była taka pogoda i właśnie ja się tak zastanawiałam właśnie, że to trzeba y, Bogu służyć, żeby tak stać przy stojakach. To znaczy, że ja chcę Bogu służyć, czy ja muszę stać tak przy tych stojakach, że to jest wymóg Boży, czy to człowiek tak powiedział, że tak trzeba robić.
Yy, no, zapraszamy na zebranie do nas, tak, do Sali Królestwa. Mhm.
No ale ja, ale ja tak, chodzi o to, czy tak właśnie, dlaczego tak świadkowie stoją z tymi stojakami?
Warto, warto się...
Czy to y, służy Bogu, czy to właśnie człowiekowi służy, te stanie przy stojakach?
No, jest to jakby taki punkt informacyjny o tym, w, w co wierzymy, tak? I, i dlatego stoimy.
Aha, to nie jest, że to Bóg kazał, Bóg prawdziwy, że po...
Znaczy to jest to, jest to, jest to sposób wyrażania y, naszej wiary, tak? Że stoimy przy wózku. Jest to sposób na to, żeby porozmawiać o Stwórcy, o tym, co Jehowa zamierzył i każdy człowiek ma prawo do no, mówienia o tym, w co wierzy, w co czuje, co, co myśli i tak robią też Świadkowie Jehowy.
No ale Jehowa właśnie jest w broszurze napisane, że Jehowa wkrótce zgładzi wszystkich niegodziwców.
No to wie pani, są takie dosyć trudne tematy w sensie na telefon. Najlepiej byłoby się spotkać i, po, i porozmawiać, tak?
No bardzo trudne, bo no bo jak właśnie, że co to za ten Bóg Jehowa, że on będzie właśnie niszczył ludzi, zabijał. To przecież to mi przez głowę nie przechodzi, przez myśl.
Aha, aha.
No właśnie coś.
No, wie pani, to, to jest taki temat no, na dłuższą rozmowę, bo to nie jest teraz, żebym miał, to jest, teraz miał pani to wytłumaczyć, ale, ale jest to możliwe do wytłumaczenia, nie ma najmniejszego problemu.
No a jaką masz nadzieję, bracie, w ogóle taką, jaką masz nadzieję na życie wieczne?
No, je-, jeżeli taka byłaby możliwość, to, to zapraszamy na, na zebranie, dobrze?
Ale bracie, bracie, słuchaj, Jehowa zniszczy niegodziwych, a ty jesteś właśnie od Jehowy, a Chrystus nie zniszczył Judasza.
Tutaj do Sali Królestwa.
Także nawróć się do Chrystusa, Efezjan pięć czternaście i będzie raj na ziemi, będziesz wybrany, bo jesteś powołany przez amerykańską Jehowę firmę na stojaczkach i to jest biznes, to jest widzialna organizacja, tam wiary nie ma, tak faryzeusze nie wierzyli w Chrystusa jako Syna Bożego, Króla Izraela.
Aha.
On teraz przychodzi po swoje owce, co nasiał prawdy, to teraz ta prawda ma być w tobie, sto procent. Na tobą jest tylko Chrystus, nikt więcej. Ja ci błogosławię, bo jestem wybrany, rozumiesz?
No ja też.
Chrystus, Chrystus wybrał Urszulkę, mnie, ciebie, tylko się ob-, obudź się. Mów prawdę o Chrystusie i cię bracia wykluczą, Jana szesnaście dwa, ale będziesz zbawiony, jak będziesz cierpiał dla Chrystusa, tak?
No, mi zależy naj-, jak najbardziej na konstruktywnej rozmowie, a nie na potoku słów, który do niczego nie prowadzi.
No właśnie to jest ta prawda, której ty teraz nie możesz zrozumieć, bo najbardziej zaślepił świadków Jehowy właśnie szatan, drugi Koryntian cztery cztery i Ameryka tobą rządzi, ośmiu papieży macie, tak jak Watykan, macie ośmiu ciało kierownicze, zamiast służyć, to na pedofilii zbierają właśnie.
No i wyłączył się, bo tak prawda działa. Jak się powie na papieża dla katolików czy na Rydzyka, to będą bronić Rydzyka go finansować. Także Chrystus wybiera was, w nim bowiem wybrał nas przed założeniem świata. Apostoł Paweł wybrał go, apostoła Pawła, i was może wybrać świadków Jehowy, ale jak się wstydzicie brata Bogdana, Urszulki, nie macie tej miłości, co Chrystus nauczył swoich apostołów, uczniów i nas, to jesteście córą tego Watykanu, tej kobiety, prostytutki, co ma ten keluch i pije właśnie tą krew tych świadków Jezusa. Objawienie dwudziesty rozdział, czwarty werset. Poczytajcie się, koniec waszego panowania, waszego Jehowy, który właśnie jest mordercą i nawet raju nie będziecie mieć, bo to wam zniszczy ten raj. Zobaczcie, tu ten Jehowa i niszczy was wszystkich.
Nasza służba.
I wasza służba jest do niczego, bo to jest wasze, a tu nie ma nic Chrystusowe. Żeście okradli Chrystusa ze wszelkich tytułów. Królestwo mu zabraliście, ojcostwo, nauczycielstwo. Także nauczacie kłamstwa jak faryzeusze. Chrystus nauczył apostołów, zawarł przymierze, umowę z, z apostołami, zawarł umowę ze mną, ja z nim. Także my się cieszymy, jak jeden świadek Jehowy nawróci się. Łukasza dziewiętnaście dwadzieścia siedem, jak uzna Chrystusa za króla, którego zamordowali wtedy i ma, mieli Cezara. Dzisiaj macie Pana Jehowa, to jest ten właśnie Cezar. Podatki Panu się płaci. Jehowa to nazwa firmy. Chrystus przychodzi w prawdzie Jego przez uczniów swoich i w czasie, który się wypełnił. Dzieje apostolskie, siedemnasty rozdział od jedenastu do trzydziestu czterech. Czas niewiedzy się skończy, jak nie poznacie Chrystusa. Drugi Tesaloniczan, pierwszy rozdział, ósmy werset. To od poznania prawdziwego Chrystusa, który jest naszym Bogiem, Ojcem, Królem, Nauczycielem, bo Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony i stworzony. Wasza organizacja wygląda jak to drzewo, co ma liście, ale będzie suche i żywcem będzie wrzucone do jeziora ognia. Objawienie dziewiętnaście dwadzieścia. Żywcem, bo Judasz był wrzucony żywcem do piekła sumienia. Mateusz pięć dwadzieścia dwa i Mateusz dwadzieścia siedem o trzy do pięć odebrał sobie życie. Dlatego teraz objawienie na nasze czasy, objawienie dziewięć do dwadzieścia jeden. Katolicy będą do końca w swoje bożki wierzyć, w swoich klaunów, w tych sukienkach faryzeuszy, a wy macie krawaty do wieszania się, bo będziecie prosić o śmierć. Jak nie przyjmiecie prawdy Chrystusowej, to nie jest moja prawda. Chrystus przeze mnie przemawia, a wy sobie wpisaliście religię z wiary, Efezjan cztery pięć, wiara to nie religia. I to jedyna prawdziwa. Nie, nie ma wam wstyd, że zdradziliście, służąc amerykańskiemu Jehowie, zdradziliście Chrystusa, Jego królestwo, bo on jest królem, większy Dawid, mądrzejszy Salomon.
Pierwszym królem w Izraelu był Saul, niefajny. I Rzymian czternaście siedemnaście, królestwo to jest sprawiedliwość, ale w prawdzie Chrystusowej. Także o, mandaciki od was są na salę królestwa, zapraszacie na pamiątkę, później mandat stówkę, Straż Miejska przyjeżdża, wzywacie. Tak jak na Chrystusa wzywali, kamieniowali i przez Piłata, który ręce umył, bo nie znalazł winy. A wy zaprawdę nas tak nienawidzicie, jak naszego Ojca Chrystusa Emanuela właśnie. Najbardziej znienawidzili naród wybrany. Przyszedł do swoich, go nie przyjęli. Wy jesteście tacy sami faryzeusze. Dlatego ja wam mówię prawdę, żebyście się opamiętali, bo Chrystus przychodzi. W Jego czasie, prawdzie miłości. I tutaj kobieta dotknęła się Jego szaty, moc z niego uszła z Chrystusa Emanuela, Jezusa, tak? I, i ona się uzdrowiła swoją wiarą, a wasza wiara w widzialnych braci fałszywych, bo Kolosan jeden dwa, tylko bracia w Chrystusie. Nie w Jehowie, nie w Adwentystach, nie w wolnych chrześcijanach, nie w zielonoświątkowych. Iskra prawdy Chrystusowej z Polski. I mamy tutaj kanał YouTube Urszula osiemset osiemdziesiąt osiem, bo chcemy przekazać wam prawdę. Głosimy na cały świat, Dzieje Apostolskie jeden osiem, bo jesteśmy świadkami Chrystusa. Chrystus nas wybrał. Mamy błogosławieństwo od siódmego anioła. Objawienie dziesięć osiem, jedenaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście i dwadzieścia jeden dziewięć. Siódmy anioł, tam jest napisany ostatni reformator, bo Russell był szósty, Luther piąty, a teraz Chrystus ma dwanaście aniołów. Ja jestem z tych dwunastu aniołów, co niewolnik chciał kierowniczy wam nie powie o dwunastu aniołach, bo apostoły są jako kamienie żywe tu na dole, teraz anioły są. I ja mam przekazać tysiąc osobom. Izajasza sześćdziesiąty rozdział dwadzieścia dwa, z jednego tysiąc. Izajasza sześćdziesiąt sześć osiem. W ciągu jednego dnia na Syjonie narodzi się naród z całego świata. Chrystus zbierze swoją pszenicę, te czyste serca, co właśnie stokrotny owoc wyda, bo żyzne serce właśnie to jest to, że ktoś na pierwszym miejscu stawia miłość Chrystusa, Jego prawdę i cały świat to są śmieci, czyli religia Świadków Jehowy jest zapyszniona, adwentystów tak samo, i bo katolicy, poganie, tam oni chyba z nich będzie najwięcej, na jedną godzinę przyjdą, zrozumieją tego Chrystusa jak łotr na prawicy. A wy mieliście nam pomóc głosić Chrystusa czystego. Bo na razie głosi Urszulka, ja Bogdan i Zbyszek. Macie trzech świadków, a wasza służba królestwa to jest prostytutki duchowe. Jakuba cztery cztery. Jesteście w świecie i wam będzie potrzebny psychiatra, którym jest tylko Chrystus. Uzdrawia wszystkie choroby na umyśle, na ciele. Także cieniutkie te wasze strażnice, ale tutaj żeście dali ciała. Zaczęliście w duchu, skończyliście w ciele. Galacjan trzeci rozdział. Jehowa na kraju nie będziecie mieć. Zniszczy wam wszystko Jehowa. Wasz Jehowa, co służycie mu. Bo w słowach prawdy jest wasza, jest prawda ukryta. I zobaczcie, jak wy przekłamujecie, tu żeście przekuli miecze na lemiesza, chwała za to, ale mordujecie jak diabeł kłamstwem Ewę.
I na pustyni szaty im się nie psuły, higienę Chrystus zadbał. Pierwszy Koryntian dziesięć cztery, na pustyni ta woda ze skały to jest Chrystus. Budujcie na skale, bo my budujemy na skale na Chrystusie, jesteśmy wąską drogą. Jana czternaście sześć, za, za Chrystusem idziemy, za barankiem, bo tutaj macie o środku nocy, żeście pisali Mateusz dwudziesty piąty rozdział, piąty, szósty werset, a północ macie podane czasy i pory. Pierwszy Tesaloniczan piąty rozdział, od jeden do sześć, jesteśmy synami dnia i my czuwamy w prawdzie Chrystusowej, bo Chrystus jako król ma i prawo, i ma wszystkie tytuły, które mu dał jego ojciec, nasz dziadek. Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony. Był zrodzony ze słowa Pierwsza Mojżesza trzy piętnaście jako młodszy Abel, bo Adam był starszy jako starszy od Chrystusa. Czyli Kain przedstawia tutaj szatana i Ezaw sprzedał potrawę też za potrawę pierworodstwo. Jakub, wiadomo, to jest Abraham, Izak, Jakub. I Abel krew woła i Chrystusa krew was zbawia. Jak całe życie, serce oddacie dla Chrystusa. Nad każdym mężczyzną jest Chrystus. I bramy piekielne zakłamanych religii nie przemogą właśnie, bo Chrystus jako król, jeden prawodawca i sędzia, Jakuba cztery dwanaście, on ma prawo, co rozwiązuje problemy wszystkich ludzi całego świata, religijne, polityczne i tak dalej. Galacjan sześć dwa, bo król musi mieć prawo i poddany w królestwie. Ja jestem sługą w królestwie Chrystusa, służę dla was. Bo służba to nie władza, nie panowanie nad wami, tylko służenie, mówienie prawdy i wy macie władzę, że chodzicie w krawatach i uśmiechacie się, fałszywą pokorę macie, udawaną pokorę, bo zostaliście, sami się oszukaliście. Jeremiasza siedemnaście pięć, kto idzie za człowiekiem jest przeklęty. Jeremiasza siedemnaście dziewięć, serca nasze są zdradliwe, a sądy już się od-, od-, zaczęły i teraz się kończą. Albo będziecie aniołami, nie pionierami, Mateusz dwadzieścia cztery trzydzieści jeden, albo dzieci macie co do jedzenia, Łukasza dwa, Mateusz Jana dwadzieścia jeden pięć. Chrystus jako Ojciec mówi. Także wybudźcie się, bo tu jest dzień sądu dla was. W prawdzie jest zbawienie dla Chrystusa. Efezjan cztery, dwadzieścia, dwadzieścia cztery. No bo prawda wyzwala, Chrystusowa, nie nasza. Pierwszy Koryntian jedenasty rozdział jeden do trzy. Błogosławimy was, świadków Jehowy, bądźcie synami Bożymi. Rzymian osiem dziewiętnaście. Mateusz dziesięć osiem. Wskrzeszamy, Objawienie dwudziesty rozdział szósty werset.